Witajcie kochani na wtorkowym odcineczku. Dzisiaj jest wznowienie zdrapki Góra Kasy, które zakupiłam 3 sztuki tej zdrapeczki. I są o numerze 23, 24 i 25. I tutaj się szuka przypisane liczby, ewentualnie, nie wiem, to jest chyba sztabka, która też przypisaną wygraną daje, ewentualnie worek, wtedy podwajamy tą wygraną. No i zaczniemy może od 23. I zobaczymy, jakie tutaj wygrywają liczby. Jak to się drapie? O, super. 34, 37, 16, 31 i 29. Mamy 28, 27, 14, 47, 36, 32, 48, 19, 45, 11, 24, 46, 44, 25 i 35. I ostatni rządek 13, 39, 33, 18 i 41. Znakiem tego ta zdrapeczka jest pustaczkiem. To jest W, ale szukam jeszcze drugiej kontrolnej. WU. Tak. I teraz następna z numerkiem 24. I tu szukamy 47, 33, 36, 24, 21. Mamy 45, 17, 29, 37 i 31. 14, 32, 23, 22, 23, 22 i 46. 26, 11, 38, 19 i 49. Ostatni rząd 43, 13, 28, 35 i 12. Znakiem tego też jest pustaczek, ale jeszcze sprawdzę. Tu widzę X, XW. Oczywiście. No i ostatnia z numerem 25. I tu szukamy 38, 11, 18, 49 i 17. A mamy 48, 47, 39, 45, 31, 26, 44, 15, 27, 35.
i 22, 42, 13, 29 i 24. Ostatni 41, 32, 19, 36, 25. Znakiem tego też jest pustaczek. Tak, bo są różne, widzę. Także na dzisiejszy odcinek zakupiłam trzy takie zdrapeczki. To jest mój wkład 30 zł. Z tego niestety nic się nie wygrało, ale fajnie się drapało tą zdrapeczkę. I zapraszam Państwa na następne odcinki. Pozdrawiam, miłego dnia życzę. Pa!